Witam, moi drodzy. Ja nieogolony, bo przygotowuję się do warsztatów i powiem wam szczerze, nic innego mnie nie interesuje. Nie wychodzę z pokoju, cały czas tylko nadają z góry, a ja to wszystko muszę przerabiać. Za słowem, które tam schodzi, no to muszą iść ćwiczenia. Powiedzą dom, to ja sobie mogę wyobrazić nasz dom, a oni powiedzą dom swój, no i nagle mamy kilka wymiarów i odnajdź się w tym jako kto. No i teraz szukasz siebie albo swojego fragmentu i dopasowujesz to wszystko. No powiem wam, jest ciężko. Dlatego yy, na nic nie zwracam uwagi, nawet na to, co tam mi tam podrzucą yy, do jedzenia. Po prostu, jak to się mówi yy, po yy, chińsku powiedzmy, wszamamy to zaraz i będzie dobrze. Okej, moi drodzy, dzisiaj na samym końcu zrobimy tam pewną sztuczkę, jak będzie ta, to główne uzdrawianie, ale ja chciałbym wam, bo przy okazji przerabiam z nimi różne tematy, chciałbym wam coś powiedzieć. Dzwoniłem do kilkunastu osób, mam takich, gdzie w razie czego to dzwonię i robimy eksperymenty. I pouzdrawiałem, uruchomiłem w nich uzdrawianie i yy, ojejciu, zapomniałem, co mówię. Aha, i, i u nas to, co jest takie ważne, to jest, że robimy to, co jest zrobione, to, co na górze, to i na dole. Jak się przerabia te tematy, to się dokładnie wie, o co chodzi. No ale trochę tej praktyki trzeba mieć. I tutaj, moi drodzy, jest jeszcze taka jedna zagwozdka, bo mamy wielkiego mistrza, jak, jak, jak Jezus, Budda, który miał też parametry Zeusa, czyli takiego potężnego mistrza, kreatora. I mówi, i czasami mówimy, że to jest Pan Bożych Zastępów. No, ta, no takie to dziwne legiony, o, które z góry przychodzą. I moi drodzy, wystarczyło wtedy, bo byłem w takim stanie, u, uruchomiłem uzdrawianie u siebie i u tych, patrzymy, jakie są wartości procentowe i nagle wszystko ładnie się ukazało. Te zastępy to jest wszystko. To nie są tylko istoty, to jest po prostu cały mechanizm, który to wszystko utrzymuje. Oczywiście to tylko tak skrótowo mówię, ale już przy tym nawet podejściu, takim skrótowym, dziwna rzecz się stała, bo tylko mówię, no to dobrze, skoro wszystko mnie widzi, wszystko tutaj już też jest zawarte, no nie w tych wymiarach, to w takim razie myślę sobie, no to niech kontynuują to uzdrawianie. Uzdrawianie poszło do góry. Czyli gdy wzywamy kogoś i mamy jakieś doświadczenia z tym, to uzdrawianie idzie do góry. Jeśli macie doświadczenia z wielkim ojcem, broń Boże z kościelnym ojcem, bo to się może fatalnie skończyć, ale naprawdę, jak macie serce otwarte, to wiecie, o kim mówię i, i też chcecie, żeby wspierał, to też uzdrawianie leci do góry. Także no, jest yy, zagwózdka, ale Poczekajcie, kopiowanie to nie, to... <laughs> No zapomniałem, co miałem jeszcze powiedzieć. No, mam głowę tak nabitą tym wszystkim, że nie umiem się niemal w tym odnaleźć. No patrzcie, moi drodzy, co to miało być? Hmm, poczekajcie, cofnę się w czasie do tej, do tego wieczoru, kiedy żeśmy to robili, bo ta jedna rzecz jest dosyć tutaj taka istotna. Już mam. Później tata, czyli ojciec, powiedział mi, bym się zastanowił nad tym, po co mi jest i tamtym, którzy byli na fonii, po co jest potrzebne uzdrawianie. I wymyślali różne cuda, no nie, albo trzeba zarobić, albo trzeba um, komuś tam oddać dług, albo to, albo tamto. Wszystkie takie rzeczy życiowe, ciężkie, trudne, uzdrawianie nie poszło do góry. I później robiliśmy, no tam zrobiliśmy szereg ćwiczeń i teraz podpowiem, czym się to zakończyło. Wtedy oni uruchamiali u siebie uzdrawianie swoją mocą i tam wyszło na przykład trzydzieści czterdzieści procent, no nie? Tyle tylko, że jak się wraca, jak się ładuje i uzdrawia, to jest się w wyższych parametrach, w wyższej wibracji, w wyższych wymiarach. No a potem jak już się ładowanie skończy, a nie daj Boże jeszcze niech nieżyczliwy zadzwoni, twoja wibracja spada i jakość uzdrawiania też. Ale wystarczyło, moi drodzy, tylko chcieć, żeby było dobrze. Chcę być szczęśliwy, chcę, żeby to i tamto wyszło. No po prostu świat jest po to, żeby były też te chwile szczęścia, ale były przedłużone. Błogostan, radość. Uzdrawianie tak leci do góry, że aż się przestraszyć można. Więc jeszcze raz tutaj mówimy o tym, w jakich stanach my jesteśmy, kiedy to zdrowienie postępuje. I właśnie kiedy trafiamy do miłego lekarza, on się pouśmiecha, to my tak bardziej wierzymy i lepiej to uzdrawianie leci. Ale jak pójdziemy do lekarza, który jest markotny, narzeka na to wszystko, to, to nam się nawet i u niego już humor popsuje i pięć dodatkowych czyraków na uszach wyskoczy. Wiecie, ludzie będą myśleli, że to kolczyki. No czasami idzie to zostawić. Więc nasza podstawa tu jest ważna. Ale najbardziej prosta i najmocniejsza to jest ta, kiedy my chcemy, żeby było dobrze. I teraz jak ja działam, to działanie jest umieszczone w przestrzeni przez tydzień. Sprawdzałem, no nie? Jak rano i wieczorem y, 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 to utrzymuję, podnoszę, to niestety nie było tak, jak ja chciałem, żeby dużo się podnosiło, bo tylko od zera do dziesięciu procent. Natomiast Ta grupa kilkunastu osób wiedziała o tym i ufała, że robię przed snem i rano jak wstaję, te takie przypomnienie tego działania, to u nich już nie pamiętam, u nich już było to działanie uzdrawiające o trzydzieści procent mocniejsze. Jak oni wiedzieli, że to wszystko dobrze leci i tak dalej, to utrzymywało się to na tym poziomie, o którym ja mówię. Bo tak, uzdrawianie jest duże, ale pamiętajmy, że jeszcze choroba to uzdrawianie ogranicza. Więc tak naprawdę sprawdzamy ten efekt finalny, no niektóry podpowie nam, o ile fizyczności lub, gdy chodzi o psychikę, umysł, życie, egzystencję, w energetyce będzie autentyczna poprawa. I wtedy w zależności od naszej postawy jest ona większa lub mniejsza. Ale największa skuteczność była wtedy, kiedy ludzie chcieli być szczęśliwi. O, ta, o tak, chcę być szczęśliwy. A wy macie siedem dni, kiedy działanie jest umieszczone w przestrzeni i leci i wspiera. Tylko właściwie się do tego trzeba by było zabrać. Ale kiedy przyjdzie taka trudna chwila, bo w pracy coś nie tak, bo w domu coś nie tak, bo frasunek przyszedł na samą myśl o tym, że mieszkania jeszcze nie ma, tylko się wynajmuje, a już, już trzynasty rok, to wiecie, to potrafi zdeprymować. To wtedy zechciejcie być szczęśliwi i od razu i zdrowie znacznie, znacznie szybciej, lepiej leci i struktury, które my nazywamy horyzontem zdarzeń, inaczej się układają, dzięki czemu zaczyna to życie wychodzić. Więc moi drodzy, <clears throat> ja tak to, co zrobimy przy tym podstawowym działaniu, to na sam koniec tego działania jeszcze sprawdzę, jak ono wyszło i poproszę wam, żebyście chcieli być szczęśliwymi. Bo jak my się przejmujemy chorobą, no bo jak się nie przejmować, myślimy o tych tabletkach, o nowej wizycie, a tu teraz trzeba by było skorzystać z usługi prywatnej, bo tamten to się nie nadaje do niczego. No to to wszystko sprawia, że my jesteśmy w takim energetycznym dołku i to uzdrawianie sami po prostu sprowadzamy do parteru. Ale jak my chcemy być szczęśliwi, to działanie od razu pokazuje swoją moc. I wtedy u tych ludzi, u, tej, u tych kilkunastu, kiedy tak w ciągu paru dni chcieli, bo sobie przypominali, ma być dobrze, to to działanie chyba, no też mi wychodzi, dziewięćdziesięcioprocentowe. Oni, już nie pamiętam jak było, no to tu sprawdzam, sprowadzali to w dół do dwudziestu do czterdziestu procent, ale jak sobie tak jowialnie, no nie, ten temat potraktowali, w czasie dnia przypominali, tak ma być szczęście, to co z tego, że jest teraz choroba, że coś nie wychodzi, ale ma być, to to szło do góry. I w rzeczywistości Tworzyło się to, czy układało na poziomie właśnie tych dziewięćdziesięciu procent. No także to są bardzo ważne rzeczy i jak będę robił nowe wideoblogi, no to tam wtedy to lepiej wyjaśnię, żebyście to zrobili. Oczywiście tutaj przy tych działaniach robię ustawienia w przestrzeni, bo gdybyście sami tak chcieli właśnie sobie być zadowolonymi, to byście tak mieli z dziesięć procent maksymalnie dodatku. Ale ponieważ te działania są we wszystkich wymiarach, w jakich znajdują się nasze powłoki, czyli od zera do dziesiątego wymiaru, a idą działania z jeszcze wyższych wymiarów, to oznacza, moi drodzy, że jak to się umieści w przestrzeni, to jest, to jest większe. W tym wypadku dodat-, dodatek, bo jest zawarty w was i w waszej przestrzeni, byłby sześćdziesięcioprocentowy. Więc trzymajcie się tego i cały czas będziecie czuć, że, że no, psychika się poprawia, umysł y, y, nie szufladkuje różnych y, y, rzeczy, tylko tak jakby się otworzył na całość, jakby się odprogramowywał, jakby to lepiej widział, niczym taka mała świadomość. Dobrze, no to tyle to co, moi drodzy, to, to przećwiczymy na samym końcu, a, a teraz standardowo tak to leci. Witam serdecznie wszystkich obecnych. Nazywam się Zbigniew Jan Popko. Jestem po to, by pomóc Wam odzyskać zdrowie, osobistą godność, człowieczą wielkość i wpływ na życie. Jestem uzdrowicielem duchowym, mistrzem bioenergoterapii, szamanem, jasnowidzem. To, to była ostatnia, aha, medytacja uzdrawiająca, bo w transcendencji, bo transformująca, to jest tutaj bardzo ważne, za pomocą programu, więc już nie, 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 nie trzeba wstawiać programu. I świadoma. I to świadoma, to będziemy kiedyś przerabiać, nagram o tym malutki wideoblog albo parę zdań dłuższych dopowiem, żeby zrozumieć, czym ona jest. No i żywa, to jest naprawdę żywa i w jestem, więcej niczego nie trzeba. Zdrowie, szczęście, rodzina, sukces to nasz plan. Te dwa wideoblogi, tu macie miniaturki, obejrzeć sobie, jeśli jeszcze się tego nie zrobiło, bo lepiej się wtedy wykorzysta to nasze spotkanie. Proszę też nie zapominać, że spotykamy się po to, by zwiększyć szansę na wyzdrowienie, by wesprzeć medycynę konwencjonalną działaniem duchowym, by połączyć duchową mądrość i moc z inteligencją i potencjałem ludzkich dokonań. I tu mówimy o medycynie i o różnych innych jeszcze dodatkach. Wspólnym wysiłkiem osiągniemy więcej. Dobrze, to lećmy już tutaj. To, to nie. O, to co, moi drodzy, zaczynamy, a potem na samym końcu nie będziecie otwierać oczu. Ja sprawdzę, Jakie... Dobrze. Nie będziecie otwierać oczu na, na samym końcu i zrobimy taki malutki eksperymencik, żebyście mogli uruchomić z największą na świecie łatwością samostwarzanie, czyli uruchomienie wewnętrznego lekarza. A czasami on nie, że, że śpi, tylko jest po prostu wyeliminowany, no nie, wykodowany, nie ma w D N A. To co, moi drodzy? Zaczynamy. Zamknijcie oczy i pozwólcie się unieść ku niebu. Niech wszystko, co nas wspiera, ustawi was na firmamencie duchowego nieba jako tych, którzy chcą być zdrowi, szczęśliwi i nad życiem panujący. Oddychajcie równo i spokojnie. W ciszy i natchnieniu czekajcie na cud ponownych narodzin. Duchowe światełko wypełnia wasze życie, wasze domy, całą waszą egzystencję. Światełko koduje się także waszej przeszłości i przyszłości, a wszystko po to, by usunąć z waszej podświadomości ból nieprzepracowanych spraw, a w przyszłości po to, by nadać jej niebywałą klarowność, taką twórczą przejrzystość, dzięki której będziecie mogli ją kształtować dużo łatwiej niż dotychczas. Teraz proszę osoby, które wykupiły działania na swoich bliskich, by ujrzały ich w tej chwili okiem swojej wyobraźni i wypowiedziały ich imiona na głos lub po cichu. Wtedy to dopiero za waszym przyzwoleniem zostanie stworzone połączenie między nimi a mną, jak i między nami wszystkimi tu dziś zebranymi, a światem duchowym. Ujrzyjcie teraz wodę w pojemnikach. Zechcijcie, by została ona przekodowana, by dotknięcie jej przez Ducha Świętego przyniosło wam zdrowie, szczęście i równowagę energetyczną, harmonię, bez której nie sposób poprawnie się w życiu odnaleźć. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko przygotowuje się do przemiany. Zauważcie, jak przy każdym wdechu wasze odprężone ciała wpływa niekończąca się fala energii, jak wypełnia stopy, jak burzy się i wznosi ku górze, Jak podchodzi do łydek, do kolan, jak wlewa się w uda i nimi pnie aż do bioder, jak wzbiera, kipi i rozlewa się po całym brzuchu i dole klatki piersiowej, jak zalewa płuca, jak przedostaje się do barków i nimi kaskadą energetycznych strumieni spada ramionami wprost do dłoni. Druga jej fala wpływa do szyi i do głowy. Światła jest coraz więcej i więcej. Zalewa ono oczy i mózg. W końcu dociera do szczytu głowy i wnika w struktury energetyczne, uspokajając umysł, emocje i myślenie. Jesteście teraz przepełnieni ożywczą energią. Jest jej dużo, bardzo dużo. Możecie nią dysponować do woli, bo raz wypełnionego rezerwuaru nie sposób wyczerpać. Jego zasoby będą stale odnawiane. Pozwólcie na to, by cząsteczki, z których są zbudowane wasze ciała, te fizyczne i energetyczne, by te cząsteczki mogły się rozproszyć i unieść ku matrycy tworzenia. Tam na powrót zostaną obdarzone boskim zaufaniem i przeprojektowane tak, by nadać waszym ciałom i waszemu życiu nowy blask. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko się rozprasza. Duchowe światełko przenika wszystkie wasze cząstki. Przenika także całą waszą egzystencjalną przestrzeń. Wszystko zostaje w niej oczyszczone i naprawione. Usuwane są także żyły wodne i wszelkie inne geofizyczne deformacje. Wymazywane są nawiedzenia i podobne im nieprawidłowości. Znikają z waszego życia niekorzystne zapisy ludzkich obecności, te życzenia i projekty, które miały wam przynieść przegraną, ból i niewolę. Wszystko się prostuje, wszystko zaczyna się wreszcie układać. Oddychajcie równo i spokojnie. Kto chce, może otworzyć oczy i wstać. Wszystko zostało już zrobione. Moi drodzy, nie otwierajcie oczu. Ja tylko sprawdzę, Tę siłę samą uzdrawiania. To tutaj była taka na od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, ale to są, to jest walka z chorobą, choroba coś może zrobić, wielu z was znowu zacznie żyć tą walką z chorobą, tym lękiem, strachem przed bólem i tak dalej. Więc efekt stricte fizyczny to jest taki na poziomie czterdziestu do sześćdziesięciu procent. I teraz, moi drodzy, po prostu zechcijcie być szczęśliwymi. Taki sygnał dajemy, że po prostu wreszcie żeśmy się otworzymy i wierzymy, że tak można. Po prostu. Zadowoleni, relacje z ludźmi się poprawią, nie będziemy się już tak w nic absorbować. Jakby to tutaj powiedzieć, bo mnóstwo zdjęć mi tutaj wyświetlają. Aha, bo pokazują takich ludzi, co idą przed siebie i trzeba pamiętać, że czasem tu coś nie wyjdzie, tam troszeczkę się pomartwimy, ale ogólnie właśnie ta moc szczęścia, dobrostanu, tej powagi, radości, żeby przy was była. Po prostu. I ona... Wystarczy tylko pamiętać, czasem sobie przypomnieć, nie? I ona już y, utrzymuje nas w wyższych wibracjach. I tutaj już mamy od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu efekt finalny. Teraz, moi drodzy, jeszcze y, przypomnijcie sobie to kryształowe drzewo życia. Mamy zielone pierwsze, potem potężniejsze białe duchowe, złote Ojca i kryształowe. To jest początek wszystkiego, to jest esencja. I teraz wyobraźcie sobie, że to drzewko tymi listkami takimi kryształowymi tak delikatnie potrząsa i słychać to taki dźwięk, jakby ktoś poruszał choinką z bombkami, taki, taki przyjemny. I możecie wejść w takie drzewo, możecie siąść pod takim drzewem, możecie tylko, jakby to powiedzieć, bo to drzewo rezonuje z naszymi komórkami, z naszymi atomami i z cząstkami energetycznymi, które to wszystko tworzą. A cząstki tworzy z kolei praenergia. Praenergia, wibracja znowu jest tworzona przez programy, a programy w matrycy tworzenia, gdzie jest też drzewo kryształowe, bo matryca tworzona, tworzenia jest z kryształów związana. I wy teraz zauważcie, że tak naprawdę to jesteście zbudowani z kryształów. Tyle tylko, że w niższych wymiarach, no tych materialnych, widzimy tylko materię w ruchu, bardziej statyczną, ale to jest materia, czyli gęsta, stabilna energia. A teraz po prostu tylko tak czując, że właśnie z tych kryształków, z tych takich listków się składacie, to po prostu chciejcie, by kryształowe, to główne drzewo życia, no nie cały czas poruszało tymi listkami, by ta harmonia, by ta pomoc cały czas do was schodziła. No bo przecież jesteśmy dzieci kryształowe. Skoro nas dopuszczono na takie wyżyny, to oznacza, że jesteśmy gotowi na pewną metamorfozę. Niech przyjdzie zdrowie, niech przyjdzie szczęście, niech przyjdzie przeprogramowanie podstawowego umysłu, a drugi ten z szóstego wymiaru niech powolutku otworzy trzecie oko, uruchomi to jasnowidzenie. Także, moi drodzy, chciejcie, by, by to po prostu było. Jak nie, o tym nie zapomnicie, to już mamy od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent efekt taki finalny. Dobrze, moi drodzy, możemy otworzyć oczy, bo no, trzeba zrozumieć jedno, że działanie, które do was leci, to jest jeden wysiłek i drugi wysiłek to z wami współpraca. Lekarz, a potem apteka, szpital i tak dalej. Ja i potem kryształowe drzewo i bycie w szczęściu, w radości. I dzięki temu pomożecie osiągnąć sukces, którym jest wasze szczęście, zdrowie. No, choroby zawsze gdzieś tam się pętają, tak jak ludzie. No nie, zawsze coś tam przyjdzie, ale będzie mogło swobodnie znikać. Także, moi drodzy, pozostajemy właśnie przy zrozumieniu tego, że wspólnie musimy tutaj to wszystko zręcznie pouruchamiać, żeby efekty tych, tych naszych spotkań były bardzo widoczne. Także, moi drodzy, życzę wam dużo zdrówka. No hej.